Każdy dekoder DVB-T MPG4 ma cztery najważniejsze gniazdka.
16, 17. Po 17.
Do poprawnego podłączenia dekodera zazwyczaj potrzebne jest tylko jedno.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13.
Ten przewód służy do przesyłania dźwięku i obrazu. Jeżeli źle się podłączy, nic nie będzie słychać i widać. Jeżeli nie ma dźwięku, warto też sprawdzić poziom głośności telewizora.
13 było tylko? 13 tych?
Nie wiem.
Aby odbierać naziemną telewizję cyfrową, należy wymienić telewizor na nowy typ z wbudowanym dekoderem DVB-T MPEG-4 lub dokupić do telewizora starszego typu zewnętrzny dekoder DVB-T MPEG-4.
13.
Podłączenie dekodera jest zasadniczo proste.
Chodź.
Wystarczy podłączyć kabel od dekodera do pasującego do niego wyjścia znajdującego się z tyłu telewizora.
I to wszystko? <laughs> Rozumiem. Panie Staszku, bardzo dziękuję za wizytę. A w następnym odcinku